Cześć, ja jestem Chiro, a to jest Wiedźmin i zapraszam was na kolejny odcinek z niego. Dobra, tutaj skończyliśmy nasz ostatni materiał. A teraz możemy już nagrywać grę. Gdzie mamy iść? Mamy iść tam na górę do tego króla, tak? To tędy trzeba będzie wyjść. Tutaj są schody, z tego to się nie mylę, tak? Tak, tu są schody. A... Wyciągnięty miecz, tak. A gdzie mi idziesz, no? Dobrze. Raz, dwa. Słabo wam to idzie. Um, tędy nie idziemy chyba. Chociaż jadę mów. Okej, tutaj. Tak. Dobra. To trzeba iść tam. Mm, żeby podejść tam, trzeba tu wskoczyć, tak? Wyjdź. Wejdź. Dobra. Skoczył. Teraz idziemy hmm. tędy, tak żeby ominąć. I idziemy tam. O, widzę, że tu niezła bitwa jest. Zaraz, zaraz ich wszystkich tu pokonamy. Bo ja, ja jestem wiedźmin. Zabijam wszystkich. Mm, Okej, jeszcze kilku zostało. Dobra. Um, ten spot pokonany, jeżeli to tak można nazwać. Teraz pójdziemy. O, tam się szykuje grubsza impreza. Dobra. Mm. Okej, jest. Dobra, następnie. W kolejce, okej. Okay. Tutaj jeszcze on. Dobra. Eee, wejdziemy.
Rozwalić to już! Topornicy! Porąbać na szczapy!
Co nie się da się. To by się nie dało. Okej. Zaraz tam wejdziemy. Puści. Z buta. O. Ja. Ja zapisałem grę, tak? Na wszelki wypadek. Dobra. Może dzisiaj pokonamy, bo nie dam mu się wygrać. Okej. Okay.
A to poszło. Dobra. Tego. O, jest coś ciekawego nie widziałem. Żelazny pierścień, to mi się raczej nie przyda. Dobra, idziemy do... za nimi. Co teraz? Gdzie teraz? No, prowadź. O, cutscenka. Mm. O, skórz. No, małe mamy szansę, ale damy radę.
Odstąpcie, bo wystrzelamy was jak wściekłe psy!
No chyba nie.
Arian Lavalette. Nie będzie łatwo.
Mhm.
Poddaj się, Arian! Potraktuję cię honorowo!
Znowu zbliża się jakaś cięższa walka, ale damy radę.
Chędosz się, królu!
Teraz już będziemy walczyć jak w Tekkenie.
Zasypać ich strzałami! Dalej, chłopy! Za Temerię!
Mają dobre osłony.
Co proponujesz?
Spróbuję się tam dostać.
A dlaczego ja mam taki strój, a nie tam, a nie tamty,
Jeśli łucznicy zapewnią wsparcie, powinienem dać radę.
To syn Luizy i starego barona, dziedzic tych ziem.
jaki mam w rzeczywistości?
Jest porywczy i dobry w mieczu. Uważaj.
Przemówię mu do rozumu.
Osłaniać Wiedźmina!
Czy nie miałem innego stroju? Dobra, idziemy tak. Chyba tak musi być. Dobra, biegniemy. Dawaj Wiedźmin, dawaj, dawaj, stary. O, ty. Giń. Ty też. No nie dasz rady, nie dasz rady. Dobrze, dobrze Wiedźmin. Teraz nie zabiję, nie zabiję. Nie ma mowy. Dobra, ten. Okej. Kolejny. Dobrze. E, ten. Tak. I jeszcze tylko jeden. I idziemy na górę. Tam powinno być już ciekawiej. Mam nadzieję. Hop, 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 hop. Mm. Szerzej. O. Tutaj tu wysoko. Tędy może, nie? Dobra, tutaj będzie ciężko. Ach.
Sławny G... Ponoć...
Mm. No niepotrzebnie, bo chciałem. Ale nieważne.
Wasz wybór.
Damy ten. Zapisz stan gry. A się może na tym.
Stać! Jest mój!
No nie, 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 nie. Dobrze, zabiłem już. Dobra, lecimy, się uda może. Dwa, trzy. Dobrze. Pokonano. Dobra. Nowy etap zadania. Na pierwszej linii. O. No. Dobra, teraz znowu będzie scenka.
Dziedzic jednego z najstarszych temerskich rodów zginął z rąk zabójcy potworów. Znak czasów.
Żałujesz Ariana?
Nie. Był przedstawicielem ginącego gatunku i zdrajcą.
Hmm.
Mów dalej.
Przy okazji, co ze smokiem?
Rozwalił pół zamku, wybił kupę wojska i odfrunął.
Dokąd?
Wiadomo tylko, że w stronę Aedirn.
Ta, o mało nas nie pozabijał.
Hmm. Ciekawe, co zaraz będziemy robić, już nie pamiętam. Co teraz będzie się działo? Uuu.
Arian Lavalette poddał zamek! Otwieraj, kmiocie! I co? Żyje? Otwierać! Na kolana, to może okażę wam łaskę!
No i utknęliśmy.
Na to wygląda. Ja nic tutaj nie poradzę. A tymczasem główne siły przeprawiają się do miasta.
Wracamy do namiotu. W obozie jest teraz pusto i przyjemnie, a ja mam już dość.
Mm. Aha, królewskie oddziały specjalne.
Tak. Dobra. Ciekawe, co się będzie działo.
Co z baronem? Musiałeś go zabić?
No dobra. Gdzie? Most? Dup.
Czasami nie ma innego wyjścia.
O!
Panie,
Vernon Roche. Raport Roche.
w mieście trwają walki.
Roż.
Duża część naszych wojsk wzięta żywcem i bezpieczna.
Co z baronową? Nie uszkodziliście jej, mam nadzieję.
Wedle rozkazu. Nic jej nie jest. Piękna jak zawsze. Nie było przy niej dzieci.
Ale wiecie, gdzie są?
W klasztorze, ale wciąż nie mamy dobrego rozpoznania terenu.
No dobra.
Przez most!
No smok! Nie.
Chronić króla!
Shit. Będzie pewnie walka ze smokiem. Albo uciekanie. Uciekamy. Tędy może.
Chronić
A jednak smok!
Nie mam czasu na walkę z smokiem.
Nie wierzę, prawdziwy smok!
Masz królu, królu.
Załatw go! Nie się tak pytaj!
Biegnij, biegnij, biegnij.
Bydle spali mi armię!
Nie, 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 nie.
Jak walczyć z czymś takim?
Dobra.
Uciekać!
Może.
Tam mamy większe szanse. To prawda, że wiedźmini nie polują na smoki?
Prawda.
Uciekać, uciekać, uciekać.
Ten smok chyba o tym nie słyszał.
Nie wypalić.
Co mam zrobić? Skoczyć na niego z miecza?
Teraz jestem chyba w miarę bezpieczny. Shit. Uciekaj. Dobra.
Cofnijcie się! Otworzę bramę! Szybko!
Ach, teraz się oczywiście nie da zapisać. Zapomniałem zapisać poprzednio.
Dam sobie radę!
Co to? Aha, dobra. Myślałem, że się wszystko zbugowało.
Most płonie! Szybko tędy!
Biegnąć. Biegiem. Królu! Ty. No dobra. Ups, co teraz? O! Teraz uciekamy. Szybko, szybko, szybko. Pytanie, w którą stronę? E, zapisuję się. Mam nadzieję. O! Kolejny etap.
Chędożony smok. Mogliśmy przez niego przegrać.
Odgłosy bitwy powinny go przepłoszyć.
Mniejsza o smoka. Czekam na koniec tej opowieści. Bękarty Foltesta, samotnia. Co się tam wydarzyło?
Gdyby nie Tails, może dotarlibyśmy tam razem.
Do rzeczy, Wiedźminie.
No dobra.
Cóż, arcykapłan mówił prawdę.
No okej. Skoro arcykapłan mówi prawdę, zobaczymy co teraz.
Jego wysokość Foltest, król Temerii.
Arthur Tiles, były hrabia Nesfeld. Podpisywałem twój wyrok.
Tak. Tymczasem baronowa okazała mi łaskę. Cóż za niezręczna sytuacja.
Gdzie Anais i Busi?
Pytasz o królewskie dzieci?
Nie nadużywaj mojej cierpliwości, Tiles, a obiecuję ci szybką śmierć.
Przyznaj, Foltest, w obecności bogów i ludzi, Busi i Anais to owoc twoich lędźwi. Są twoim potomstwem. Ukosz się przed obliczem bogów i powiedz prawdę.
No. Chyba tak.
Może nie zauważyłeś, Tiles, ale właśnie zdobyłem to miasto.
Przy pomocy siepaczy, czarownicy i mutanta odmieńca.
To święte miejsce. Nie ważysz się podnieść ręki na sługę Bożego.
Gdzie ukryliście dzieci?
W samotni. Są samotni.
Co to ma znaczyć? Bluźnierstwo! Czarnoksięskie sztuczki!
Ciszej, Tiles. Jesteśmy w świętym miejscu.
Nigdy ci tego nie daruję, mutancie. Słyszysz mnie?
No dobra, to myślę, że na tym zakończymy dzisiejszy odcinek.
Różne rzeczy mogą pójść nie tak w czasie szturmu.
Tyle chyba wystarczy. O, to nie, nie, nie dam rady zapisać chyba. O, teraz już mogę. Dobra. No to na tym kończymy. Do następnego odcinka. Cześć.